Siemanko, witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Adam i Tata. Zostaw łapkę w górę. O. Dzisiaj kolejny odcinek z C S dwa. W tym odcinku... <laughs> W tym odcinku mam rangę dziewięć tysięcy czterysta ponad i lecimy po dziesięć tysięcy rating, więc oglądajcie odcinki, będą kolejne z C S dwa. Jeżeli podoba ci się ten odcinek i każdy inny kolejny, zostaw subskrypcję na kanale oraz łapkę w górę. Zapraszam do oglądania. Eee! Let's go ramp.
Let's go, y, yes, push ramp. Coś schody chyba. Uwaga, shorta.
Obity jest. Aha, pozdro. Ja pierdzielę, co jest grane, ty? Ładnie, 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 ładnie.
Ja go tam znajduję.
Musiałem, musiałem się podłożyć dla ciebie.
Zginąłeś?
Czemu ja dostałem kurde w głowę?
Ale ktoś wyrwał heada.
Ja pindole! Ja pindole, blokujecie mnie! Napisz proszę w komentarzu, jaki ty masz rating w C S ie oraz ile masz godzin. Zginął? Zginął.
Short low. Nice. Plantujcie. Patryk, plant. Entry frag. O, no i dupa. Tu macie M K, jakby ktoś chciał.
Jest tam za B S-em. Kurde, blokujesz mnie! Kto to jest? Żółty! Ale ten, jaki cień w ogóle rzucasz.
Boję się. Gdzie niby?
Czemu nie widzisz cienia?
Nie wiem, takie flesze.
Na wszyscy.
Jakąś pompą gównianą!
Dostał chyba.
Dostał na pewno. Ja pindole, ja pindole, tam na daleko.
Info.
Sorry.
Chodźmy, chodźmy A albo B, nie wiem w sumie.
B, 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 B.
Kurde, jest tu jakaś broń? O, jest kałach. Co to było?
Jest, idzie.
Tym gównem był.
Dobre info, szybkie. Idą chyba rampa.
O, spaliłem. Plantuj, plantuj. Gdzie plantuj? Gdzie oni są?
Na rampie wszystkich zabiłem.
No to nie. Ej, jest jeden. Oni se raszowali.
No, ja poczekałem na nich. Możecie zostawić łapkę w górę za tą akcję.
Teraz subskrypcję z dzwoneczkiem.
To jak wygramy, to jak wygramy, no.
Rampa zabiliście, czy nie? Bo ja go nie widzę.
Nie, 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 nie.
O, idzie, idzie schodami.
Ej! Kurde mać!
Kurde!
Czemu ty, Łukasz, rzucałeś najdę, jak wiedziesz, że gość jest na rampie?
Jest na daleko. Ja pierdzielę! Oni jak naprawili strzelanie, to ja nie wiem, jak oni to naprawili! Ty, strzelam w gościa, tu dupa, ty!
Kurde, plec.
Gówno, a nie naprawili strzelanie, ty! I go B. Ryjka.
No. Wchodzą. Ja jestem dead. B, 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 B. Chłopie, ale rozdaliśmy. Ej, ale fajnie, fajnie kryte B.
Ale człowieku, ile zadałem damage'a w tej rundzie.
No bo palak tam był twój.
No.
A ja jeszcze dorzuciłem przed twojego mój. Ale szybko.
To jest porąbał. Thank you so much.
Sorry, sorry, bro.
Ty, wypieprzył mi trzy razy w głowę, ty! O, nice.
Ale mi wysrał. Jest jeden, ale dostał hity.
B.
Ej, go stairs. I zabili.
Ziomek tu nie przyszedł?
C. Nie, B, B. Co jest?
Ty, no właśnie.
Czemu nie było słychać tego planta?
Jest na midzie jeden. Sorry.
Chodzą górą.
Mam, mam loa.
Nie, nie wchodzą, nie wchodzą.
Jeden H P mam. Ej, jest coś u mnie. Glocka ma. Nice.
Wow, otwieram! Ja cię kręcę, co się dzieje?
Coś się tupta. Dead.
Nice.
Ej, oni są tacy słabi, czy my tacy dobrzy? To jest pytanie teraz. Oni mają dziesięć ka dwóch człowieku.
Oni chyba nie potrafią po terror po prostu tutaj się rozegrać. Człowieku, tu my tak ciśniemy po tej stronie. Wszystkie wygraliśmy.
Nie zwróciłem uwagi nawet.
Łukasz, daj ci smoka.
Jeden na rampie. U góry.
Gdzie jest paka?
Ja robię ninja def, robię ninja def.
Rampa, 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 rampa.
Nice.
Jeszcze rampa jeden, rampa.
Ajajajajaj, już chciałem go <laughs> dorwać na siłę.
A, widziałem się. Spal?
To tam biegniesz z ziomkiem.
Nie. Mi coś? Czy nie?
Mit nie, czysty. O.
Info, info.
Czysto no tu na.
Jeszcze to.
Ale chodzi mi do tych... Dobra, ty. Where bomb?
<laughs> Yeah, pozdrawiamy YouTube. Teraz możecie suba zostawić z dzwonem. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.
Juhu, mam dziewięć koła. dziewięć sto.
dziewięć osiemset trzydzieści dziewięć, człowieku, lecimy tu.
Ja mam dziewięć i pół.
Jeszcze dziewięciu nie miałem.